Chciałam z całego serca podziękować. Pan Dawid Caban przez wiele już godzin, ale też i w Poznaniu, ale też i w innych miejscach bada pacjentów przy pomocy sztucznej inteligencji. A więc, proszę Państwa, jesteśmy najnowocześniejsi na, na świecie dzięki panu Dawidowi, który, który tutaj nam zaproponował zupełnie bezpłatnie, ale skorzystanie z takich badań. Są to badania oczywiście dla osób, które nie były u okulisty, nie mają czasu, nie, uważają, że wszystko jest okej, ale warto, zawsze tutaj myślę, że z każdego tego wykładu wybrzmiewało, warto sprawdzać, warto sprawdzać. Pamiętajmy, że mózg widzi, a nie oczy. Mózg często nas oszukuje, bo widzi, zawsze bierze z lepszego oka, a więc możemy za, za, no nie zauważyć, że coś złego dzieje się w jednym oku, bo z drugiego dobrze widzimy. Większość chorób jest asymetrycznych, czyli nie, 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 nie postępują w tym samym czasie w obydwu oczach jednakowo, nie są symetryczne. Dlatego, kochani, to jest praktyczna wiedza. Panie Dawidzie, ja przede wszystkim chciałam podziękować panu również takimi skromnymi czekoladeczkami, tak to symboliczne czekoladki z dzisiejszego seminarium, ale prosimy też o dwa słowa, bo będzie to nagrane i będzie to na, umieszczone na stronie Retina A M D Polska, żeby cała Polska się dowiedziała, że już są narzędzia, które wspomagają okulistów, którzy nie są w stanie przebadać wszystkich Polaków.
Dziękuję bardzo, pani prezes. Dawid Caban, e, pracuję w firmie M D T, jestem optometrystą. Mm, to, o czym chciałem powiedzieć, to o naszym systemie, który właśnie za pomocą szybkiej, bezbolesnej, niewymagającej zakrapiania oczu diagnozie jest w stanie wykryć choroby siatkówki, takie jak zwyrodnienie plamki żółtej oraz retinopatię cukrzycową, a także wczesne objawy jaskry. System składa się tak naprawdę z dwóch rzeczy. Pierwsza rzecz to fundus kamera wysokiej jakości, skaner konfokalny, który jest w stanie zrobić zdjęcia przy wąskiej źrenicy, dzięki czemu pacjent nie odczuwa dyskomfortu. Badanie jest bezkontaktowe, dlatego nie wymaga też osoby medycznej przy tym badaniu, więc tak naprawdę każda przeszkolona osoba może je wykonywać. Następnie zdjęcia trafiają do chmury, gdzie są poddawane analizie właśnie pod kątem występowania tych dwóch schorzeń A M D oraz retinopatii cukrzycowej. Po dwóch, trzech minutach otrzymujemy raport, który mówi nam o obecności których y, tych schorzeń oraz o stopniu ich zaawansowania. I tak a, krótko pokażę, jak wygląda taki raport przykładowy pacjenta z wykrytym A M D. Jest tu krótka informacja na temat tego, co zostało wykonane, jakie są wyniki oraz jakie jest zalecenie. Dodatkowo są miniatury też siatkówki, co dodatkowo działa na wyobraźnię pacjenta, ponieważ te zmiany no, każdy gołym okiem jest w stanie zobaczyć na tym raporcie. Dlatego mm, jakby naszym zadaniem jest to też, żeby pacjent później poszedł do okulisty i skonsultował to, a nie czekał na rozwój choroby. I to, o czym wspominałem, dwie skale. Jedna dotyczy retinopatii cukrzycowej, druga dotyczy zwyrodnienia plamki żółtej. Akurat pacjent z A M D już w dosyć zaawansowanej formie. Raz, dwa, trzy, działa. Ostatnia strona jest to też pomoc dla okulistów, ponieważ wszystkie takie tutaj drobne zmiany są zaznaczone właśnie. Sztuczna inteligencja automatycznie wykrywa wszystkie i tak dalej oraz jest to też podpowiedź. Dodatkowo ostatnią rzeczą, jaką, o jakiej mogę wspomnieć tutaj na, na tej, na tej platformie, jest też możliwość zdalnej oceny zdjęcia dna oka przez okulistę. To znaczy badania są wykonywane w Krakowie, okulista jest w Warszawie i przez dostęp do strony internetowej nie, ma dostęp do wszystkich przebadanych właśnie pacjentów i też może prowadzić później zdalne konsultacje. Z, jeśli chodzi o samą szybkość systemu, to bazując na dzisiejszym dniu, w dwie godziny udało się przebadać osiemdziesiąt osób. Każdy, każda z osób dostała już wynik mailem, więc to też świadczy o tym, w jak krótkim czasie możemy przebadać sporą ilość pacjentów i oszczędza to też pracy okulistom, ponieważ nie muszą badać wszystkich, tylko na przykład dziesięć procent, u których zostaną stwierdzone zmiany. Więc kto z Państwa się jeszcze nie badał, oczywiście zapraszam. Z mojej strony to wszystko. Bardzo dziękuję za możliwość udziału, Pani Prezes, i do zobaczenia.
Dziękuję.
Proszę Państwa, i tym samym dobrnęliśmy do końca. Ja dziękuję Państwu za wyjątkową y, cierpliwość, ale myślę, że y, no jest to ogromna porcja wiedzy, z którą y, no, musimy się zmierzyć i to było dla ducha. A teraz zapraszam wszystkich na coś dla ciała. Zapraszam do sali obok na drobny poczęstunek i będzie możliwość porozmawiania między sobą, wymiany doświadczeń. Zapraszam, dziękuję pięknie, serdecznie jeszcze raz wszystkim. O, tutaj jeszcze pan Piotr.
Szanowni Państwo, ja myślę, że podziękujemy brawami pani, pani Małgorzacie Golec i Stowarzyszeniu Retina za to cudowne seminarium. Ogromne brawa, ogromne podziękowania w imieniu całego środowiska krakowskiego. Dziękujemy bardzo.
Ja też dziękuję wszystkim, którzy, którzy pomogli w realizacji tego przedsięwzięcia. Dziękuję wykładowcom, ale też wszystkim y, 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 pracownikom Urzędu Miasta Kraków. Z całego i, i dziękuję moim koleżaneczkom, które też tutaj z Retina A M D Polska uwijają się jak mróweczki. Dobre, dobrego e, popołudnia, wszystkich dobrych e, powrotów do domu. Dziękuję.